Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie LEGO The Hobbit ścieżkami Śródziemia. Jak zapewne pamiętacie, w poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie misję, która się zwała, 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 zwała Muchy i Pająki na sto procent. A w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie kolejną już misyjkę na sto procent, która się zwie Beczki Wyzwolone, gra swobodna. No nie mamy nic z tego, to, co tutaj widzę, nic z tej misji nie zdobyliśmy. Znaczy ja nie zdobyłem, byle kogo weźmy. No i cóż, możemy chyba zaczynać. Oczywiście wszystkie te cutscenki pomijamy.
Infiltrating the halls of the elves is a risky business.
Tylko jeżeli będę tylko mógł.
Bilbo.
Dziękuję. I jeszcze raz. No i jesteśmy. Dobra, więc czekajcie, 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 czekajcie. No moment, to zaraz, coś mi tu nie działa. To jest włączone. Nie, zawsze zbieraj srebro chcę wyłączyć. Ale zaraz, przyciąganie łupu włączone, super cios włączony. Wężowy kiścień to jest w sumie bez sensu. Przyciąganie monet jest włączone, wykrywacz mini zestawów również jest włączony. Mm, no dobra, no skoro mikrywacz, <clears throat> mikrywacz, wykrywacz mini zestawów jest włączony, to dobra, wszystko chyba działa. No dobra, już widzę tutaj jedną puszeczkę, którą mogę sobie zdobyć. Jest ona tutaj. O ile on będzie chciał ze mną współpracować. I jest puszka. I jest już pierwszą pusz-, pierwsza puszka, którą zdobyliśmy. Także spokojnie, dobra. Coś jest kurde za głośno strasznie. Opcje. Troszeczkę to ściszmy. Tak mi się wydaje, że jest strasznie za głośno. Być może się mylę, ale być może też nie. Więc czego w tym tutaj musimy znaleźć? Nie przyjrzałem się za bardzo temu za ba-, eee, wróć. Nie przyjrzałem się za bardzo temu, co, czemu, czego, co musimy znaleźć. Boże, problem z wysłowieniem się. W sensie, że ile na tym konkretnym poziomie jest rzeczy do zdobycia. Zaraz to zobaczymy zresztą. Najpierw tak, to sobie chcę tutaj zrobić. O, jest oto rzecz pierwsza. Nie, to jest klucz. To jest jakiś klucz, dobra. Otwórzmy to. Nie pamiętam za bardzo, czy tutaj coś... Nie, to jest rzecz pierwsza. No i gitara. Dobra, więc lecimy dalej. Coś tutaj pamiętam, trzeba było użyć, żebyśmy mogli podpalić coś na pewno. Może głośna jest ta muzyka. Dlaczego ta muzyka jest tak głośno? O, weźmy Obelixa. No i tu nam się przyda... <clears throat> Uwaga, uwaga, Bilbo. Z pierścionkiem. Ty, żeś jest Bilbo z pierścionkiem, którego ci muszę oczywiście założyć w inny sposób. No i nie to, nie to. Muszę sobie inną klawiaturę kupić, bo ona troszeczkę już jest taka... No, do dupki. No i co jest z tobą? Czegoś jeszcze tu nie zdobyłem? Chyba tak, chyba jeszcze te krzesełka muszę tu rozwalić. No i teraz mogę to ułożyć. No i zgadza się, pięknie. No to lecimy po ogień. No i podpalmy to. Będziemy mieli pierwszą beczkę.
Dobra, ale ja zanim tutaj wszystko jeszcze obczaję tak, to chcę najpierw... O, widzicie, tu jest jeszcze coś. Aha, ale to jest kolejna beczka tylko chyba. Także... Nie, nie mogę w takim... Muszę mieć tego łucznika niestety jakiegoś. I dobra, więc strzelmy w to, mamy drugą beczkę. Dobra, najpierw tą beczkę sobie tam zaniosę. Trzy beczki, tak? Mamy jedną puszkę aktualnie tutaj i jedną... Jedną bodajże rzecz. Ale pewnie coś tutaj jeszcze będzie, więc przeszukajmy sobie to dokładnie. To bym chciał tutaj wszystko porozwalać. No zaraz, sekunda. Sobie zrobimy w taki sposób. Najpierw to ułożymy. I teraz zaraz. Co tutaj będzie? Nie, nie, ciebie chcę. Legolasa na chwilę. Dobra, więc zróbmy najpierw w taki sposób, że weźmy sobie Sarumana. Mogę w to strzelić? Mogę. Bo tu jest to srebrne takie coś. I jeszcze raz. I jeszcze raz w to... Nie, jeszcze raz nie mogę w to strzelić. Ale no widzicie, mogę wziąć to i teraz L. To jest kolejna beczka tylko. Zaraz, chwila, stój. W to strzel. No i jest schemat. Zaraz, co tu się robiło? W sumie już nie pamiętam. To i to. <clears throat> Co ja z tego będę mógł ułożyć? Znaczy nie wiem nawet, czy układałem coś, już nie pamiętam, naprawdę. Dobra, najpierw to układałem. Układałem coś, żeby mieć łuk. W sumie jeszcze raz sobie to ułożę, dlaczego by nie? Kto mi zabroni? Mogę to ułożyć, przecież może więcej monet będzie po prostu. Nie, to jest to. Potem jest miecz, a potem jest ta dzida. I to wszystko. <clears throat> dwadzieścia kawałków mamy w kieszeni. Dobra, i w sumie chyba tu już nic ciekawego nie będzie, tak mi się wydaje, bo przynajmniej mamy jedną puszkę, jedną, jeden schemat i jedną rzecz. Tak, no bo nigdzie mi już nie świeci żaden, no, żaden, żadne takie, żadne takie główienko odnośnie tego, czy jest jakaś puszka jeszcze do zdobycia. Także mogę sobie to odpuścić tutaj już. No i dobra, to możemy pominąć już. No i widzicie, dobra. A teraz tak, moje pytanko brzmi, czy coś będzie z tyłu? Nic nie ma z tyłu. Dobra, to możemy stąd chyba wyjść, ale mamy już tutaj wiele wskaźników, bodajże cztery tu widzę, nie, pięć nawet wskaźników odnośnie puszek. Dobra, więc najpierw pójdziemy tutaj. Wiecie co, no, ja z nim miałem taki problem w sumie, jak sobie grałem na tej fabule tutaj, bo wiecie, nie mieliśmy żadnej broni, teraz mamy jakąś broń od razu, także wiecie, no, możecie mi, wiecie co najwyżej zrobić. To lećmy na górę. Tutaj mnie kolega odpuścił sobie, nie wiem dlaczego. Chyba mnie nie lubi.
Dobra, ciebie tutaj zabiję. Ciebie tutaj zabiję, ja się w ogóle zmienię na inną postać. Może weźmy sobie na przykład Króla Goblinów, znowu nie mogę. Ale weźmy na przykład tego. Nie wiem, kim on jest, ale weźmy go, bo fajnie wygląda. Dobra, jeden typek poszedł w pizdu. Co to jest? To jest pewnie jeden na trzy, no właśnie. Eee, dobra. Więc tak, co tutaj będzie jeszcze ciekawego? Tutaj widzę kolejne dwa wskaźniki. O, jest jedna puszka, nie, jeden wskaźnik, przepraszam. Jest puszka, którą trzeba będzie wykopać. No dobra, tych dwóch już się pozbędę. Ty nie masz pewnie żadnej łopaty. Nie, nie masz niestety. To zmienimy się na postać, która ma jakąś tam łopatkę, czy na przykład Fíli. W sumie tak jak Fíli ma takie... Nie, on ma łopatkę, dobra. To wykopiemy sobie pierwszą... A, kolejną puszkę. Nie pierwszą w sumie, kolejną już. Wskaźników tutaj już żadnych nie widzę. Odnośnie tego, że coś tu jeszcze mogę zdobyć. W sensie, że na tej takiej wieży jakby. No ty jesteś mój. Z przyzwyczajenia <laughs> chciałem cię zabić. Dobra, to, to, to możemy chyba zostawić i iść dalej. No to a, jeszcze to jednak jeden wskoczył. Dobra, jeszcze tu kolejny wskoczył. I jeszcze... O, wszyscy teraz idą na, na... Na złość wszyscy teraz będą szli. Dobra, olać ich już. Możemy tędy zejść. Dobra, tu zostało nam dwóch. Wiedziałem, że oni mnie sobie chyba nie odpuszczą. Dobra, jeden i dwa. A, jeszcze jeden został. I trzy. Dobra. Teraz, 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 teraz. No co mi to, co, co, co z tego, że oni tutaj przyszli? Ja mam ich w dupie. Muszę ich pięciu zabić. Raz, dwa, trzy. Brakuje mi was. Dobra, to się nie liczysz, bo ty nie masz tej zbroi. Cztery i pięć. Dziękuję. Nie wiem sobie po co ja ich musiałem tutaj zabijać, ale dobra. To bierzemy sobie teraz... <clears throat> Aha. Po to musiałem tutaj was zabić. No dobra, no i co z tego, że, że ten... Nara. Łuk mi niby to tylko dało, no ale no... W sumie ja to mogłem zrobić już wcześniej. Jak idiota musiałem oczywiście to robić normalnie, jak to gra mi nakazała. No nic tam nie będzie, jak sobie zeskoczę? Nie. Ewidentnie tam nic nie było. Dobra, i się zmienimy teraz na kogoś, kto będzie miał łuk. No oczywiście, o, mam jakąś postać jednak, która ma łuk. <clears throat> Dobra. To widzę, że kolegów się tutaj ładnie pozbyliśmy. Ty nie jesteś mój, cholera jasna, wypad. I teraz moje pytanie brzmi...
To tak zrobię w sumie, nie, kurde, nie wejdę tam. Dobra, już tutaj do was wracam, aktualnie miałem taką troszkę przerwę małą. A jak sobie na przykład zmienię postać na kogoś wyższego. No, wskoczysz tam, dziękuję ci bardzo. Już się bałem, że niestety nie wskoczy i będę musiał jakoś to, wiecie, inaczej robić, ale chyba o to chodziło. Dobra, weźmy teraz kiścień. Dawaj, dawaj, dawaj. Puszka. No dobra, ale do puszki się muszę dostać niestety w jakiś magiczny... O nie, jednak tak się będę mógł dostać. Rozwalisz to ty do końca? No co za, co za luj. Ale nie, mogę to w taki sposób tutaj wejść po tą puszkę. A tędy coś będzie? Jakieś wyjście? Nie, nie ma żadnego wyjścia z drugiej strony. Tutaj nic nie będzie, widzę. Dobra, potrzebujemy jakiegoś elfa. Ja chyba żadnego elfa nie ma w takim szybkim wybieraniu. Weźmy Taurielę. Raz, hopsa. Hopsa, wspinamy się dalej, Taurielko. Co to jest? <clears throat> Jakaś druga rzecz chyba. No, bierz tą procę. No, świetnie. Świetnie, po prostu idealnie, Taurielo, to zrobiłaś. Dobra, bierz tą procę. Dobra, już nie obchodzi mnie to, że spadłaś, szczerze. Dobra, ty umarłeś, ale to, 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 to się za bardzo nie przejmuje. Ja chcę drugą postać. Chodźmy tędy. I pójdziemy to sobie zrobić. To jest jedna rzecz, którą mogę sobie tutaj, ale to potrzebuję chyba Gandalfa. Gandalf, Gandalf, Gandalf. Tu jesteś, Gandalf. Wypad! Nie, Gandalf, ty nie! Ty nie z nim! Boże, wpadłeś. Musiałeś tam wpaść, prawda? Dobra. Ja tu widzę puszkę. Jedną. I jeszcze widzę to trzy na trzy. Mamy drugą puszkę, już pięć puszek. Zaraz pięć puszek, dwie rzeczy i schemat jest. Okej. Wypad! Tutaj chyba już nic nie będzie do zdobycia. Także mogę sobie śmiało... Śmiało sobie to mogę tutaj ten przełącznik, tego przełącznika użyć, żeby ich wypuścić. No i dobra. Witamy w kolejnym etapie gry. No jak widzicie, musimy na razie sobie tutaj poradzić. Yy, no zaraz, kto to jest? Dwalin i to jest chyba bodajże yy, ten, jak to mu jest? Ty, zaraz, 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 wróć! Wróć! No i dupa. Coś tam było ewidentnie.
Ty, no czekaj chwilę. E, wyjść do Śródziemia, ja sobie wyjdę do Śródziemia, ludzie. Coś tam cholera jasna było. Tylko ja nie wiem co, nie jestem pewien, czy to... Zobaczymy zresztą, czekajcie, to kurde, muszę w ogóle inaczej sobie usiąść. To pominę. Yy, dobra, tutaj wszystko mogę pan pominąć. Rzeczy, jajo pulta i jeszcze jedna rzecz. Świetlik w słoiku. Dobra, ale to mogę pominąć. Odblokowane schematy, czego to jest schemat? Mitrylowy kilof, dobra. I mini zestawy. Na razie to ominiemy. Wrócimy sobie do Śródziemia. Rozpoczniemy sobie akurat ten ostatni fragment już, yy, wiecie, yy, ten ostatni fragment, teraz gra swobodna i teraz tutaj mamy, o, widzicie, puszki? Nie, rzeczy tu jednej nie zdobyłem. To tak czy siak to będę musiał powtórzyć, dobra. Yy, dobra, także tutaj sobie będę musiał jeszcze powtórzyć tą rzecz. Dobra, pościg z krasnoludami to sobie zrobimy. I weźmy, nie wiem, Legolasa na przykład. No i to będzie ten motyw z tymi, że nas będą gonić.
Infiltrating the halls of the elves is a risky business.
No, ruchy, ruchy. No, jestem w miejscu, w którym chciałem być. I teraz mnie interesuje ta rzecz, która była, no cholera jasna. No właśnie tu. Tam gdzie jest mnóstwo tych puszek. Czy czegoś, czegoś, czegoś konkretnie, nie wiem czego. Mogę tam na przykład skręcić? No nie mogę! Dobra, zobaczymy, o co z tym będzie chodzić. Nie mam pojęcia na razie, także... Na razie się musimy wstrzymać w cierpliwość po prostu i robić to, co musimy. Pięknie. Musimy zabić tych trzech tutaj. E, dobra, musimy zabić ich trzech jeszcze. No i dobra, i zobaczymy w sumie, naprawdę nie wiem, o co z tym chodziło. Być może ja sobie takie kółko po prostu będę tutaj robił. No nie mogę żadnym, żadną bronią na przykład tutaj tego zniszczyć, także... <clears throat> Także pójdźmy dalej, no cóż, zobaczymy później. Czy może coś tam będę mógł więcej zrobić. No co, L. I tak w sumie muszę powtórzyć ten pierwszy fragment, w którym pominąłem jedną rzecz. No dawaj! Dobra, jeszcze dwóch. Ale to mnie bardzo interesuje. No widzicie, tutaj jest jakiś ewidentnie jakiś taki fragment. Nie mogę się nawet zmienić w inną postać. Jest ewidentnie taki dziwny odcinek podejrzany, na którym bym się, na którym się chciał dostać, bo tam jest wiele tych znaczników odnośnie puszek. Dajże mi już spokój. Pięknie, jeszcze jeden nam został. No i znowu, widzicie, tam jest aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć znaczników odnośnie puszek. No ale ja nie mogę tam w żaden sposób się dostać. Także no cóż. No skacz na mnie. Dobra, i teraz został nam ten ostatni oto tutaj ee, przeciwnik do zabicia. Potem z tego co wiem wylądujemy <coughs> gdzieś na... Gdzieś na brzegu chyba. No weź go zabij.
Dobra. No i dobra, i teraz co? Tam nie mogę. Na razie musimy czekać. Ten zetnie to drzewo i dzięki temu się wydostanę na powierzchnię. Chyba. O właśnie. Znaczy ty, yy, Boże. Obelix się wydostał na powierzchnię. Dobra, czyli mamy tutaj nasze pięć znaczników, dobra. Bo ty jesteś na środku. Serio Mo- mogłem nawet w taki sposób grać? Nawet szczerze powiem wam, o tym nie wiedziałem. Ja grałem sobie w fabułę. No. Dobra, i teraz tak, jak na przykład mogę tędy wyjść, wyjść gdzieś na powierzchnię? Nie mogę. Dobra, olać was. Zróbmy na razie to, co musimy tutaj zrobić. Czyli tak, to pierwszy jest ten słonecznik, jeden na cztery. Drugą, drugą rzecz widzę tutaj. Co tam jest? Wypadł mi stąd już, poszli. Wszystkich tu ciocham normalnie. Ale no zaraz, ty tego nie zrobisz, bo no masz dwa topory, ale nie możesz tego zrobić. Logika. Jest puszka, szósta już. Dobra, mamy puszki, puszków sześć. Tak, dobrze mówię? Sześć puszków. I dwie rzeczy. No i w sumie jeszcze, no tak jak mówię, w pierwszym etapie misji nie zdobyłem jednej rzeczy, także tak czy siak muszę ją powtórzyć. Dobra, ciebie ominę w sumie. Tego jeszcze nie chcę tu rozwalać, bo z tego co wiem, to można tędy pójść dalej. trzy na cztery. Ale coś tam pominąłem. Zaraz, i teraz bym chciał ciebie. No, no, dawaj, dawaj, dawaj. To rzecz. Wow, jakiś taki dziwny młoteczek. Dobra, ale czekaj, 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 ta idźcie mi stąd na razie, idźcie mi stąd, bo tam mi się coś cholera świeciło i nie jestem... Albo mi się świeciło, albo to byłem ślepy po prostu. Nic tu już nie ma? Nie, jest tam, ewidentnie coś tam jeszcze jest, tylko tam na strasznie jakoś... Tam daleko. Nie wiem, czy to nie jest związane przypadkiem z dalszym etapem misji. Bo w sumie ja tam nigdzie, nigdzie, no nie, nie dam rady tam pójść, żadną drogą. Ty tam masz ten problem, nie? Sam tam niczego nie zdziałam za bardzo. Bo nawet jakbym chciał, to w sumie teraz sobie będę próbował jakoś tędy popłynąć, to i tak na, na mnie jakiś któryś wskoczy. Także tędy chyba nic ciekawego nie zdziałam nim. Chyba że zobaczmy w taki sposób, że będę sobie chciał tędy popłynąć. O, widzicie, ktoś tam ma puszkę na plecach. Ty tu masz puszkę na plecach. A mnie się bardzo by ta puszka przydała. Nawet nie wiedziałem, że tu można w taki sposób puszkę zdobyć. Opłaciło się nagranie. Teraz. Na wodzie tutaj.
Nawet nie miałem znacz... A nie, ten znacznik mi teraz zniknął. Hmm, dobra, mamy puszkę. Która to jest puszka? Jest osiem puszek i, i jeszcze jedna rzecz. No ale jedna rzecz, tak jak mówię, no, w pierwszym etapie misji. Musimy ją jeszcze raz zdobyć. Dobra, możemy już to chyba sobie tutaj uruchomić. Znaczy uruchomić, zniszczyć. A to ja mogę pominąć. O Boziu. O Boziu. Ja bym chciał teraz jakiegoś tutaj łucznika. Dobra, więc na razie musimy strzelać tutaj. Yy, o, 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 zaraz, zaraz, ja bym chciał ten ul zestrzelić. Ul miałeś trafić, ty baranie! No dobra, chyba to i tak będę musiał <laughs> powtórzyć, więc... Więc musicie mi niestety wybaczyć. No miał trafić w ul, idiota nie trafił w ul, no super. Nienawidzę takich motywów. Skacz! Albo zmień postać. Dobra. Ul. Dobra, trafił w ul. No! No, żeś trafił teraz, naprawdę. A w sumie, <clears throat> czy ja będę robił takie kółko z tymi ulami, czy nie za bardzo? Wyceluję w ten ul? Legolas, ty mnie załamujesz. trzy na pięć. Nie, już, już nie będę miał tych ulów niestety chyba. Także tak czy siak muszę niestety sobie powtórzyć te rzeczy tutaj. Bo ja chyba takiego kółka nie zrobię niestety. Że będę mógł powtórzyć te ule. Albo nie, chwila, zaraz coś tu widzę. Jakiś ul. Ale jak on w niego nie, nie chce trafić... No, już mi go nie zaliczyło. Super. No, trudno, no nie widzę już tutaj żadnego innego sposobu na przejście tej misji, także chyba będę musiał ją niestety powtórzyć. Dobra, to sobie zrobiliśmy. Ale cóż, no nie mamy jednej puszki i jednej rzeczy. No i to będę musiał niestety powtórzyć. No, come on, come on, to możemy pominąć. Zobaczmy, cośmy za, za rzecz znaleźli. Toporek turyst, turysty. Mniej zostało, znaleźliśmy jeszcze cztery. Co to w ogóle będzie? No jeszcze jednego nam brakuje niestety. Dobra, wracamy do Śródziemia. Dobra, słuchajcie, ja wam teraz pokażę, gdzie jest jedna rzecz, której nie zdobyłem. No i ta ostatnia puszka, czyli motyw ze strzelaniem do uli. Także cóż, no, Zapraszam. Dobra, więc pierwszą rzeczą, znaczy pier-, tą, tym itemkiem, który musimy zdobyć, to jest taki fajny, ciekawy motyw, że pamiętacie zapewne, musieliśmy sobie tutaj pociągnąć za, za to coś, by zdobyć jedną, jedną beczkę, więc teraz musimy pociągnąć za to drugi raz i powinna nam wyjść taki wózek. O właśnie, czy taki wózek, no. Powinno wyjść, powinno nam wyjść coś takiego i w tym jest ukryta rzecz, już ostatnia, którą tutaj będziemy musieli, musieli zdobyć. Powiem wam, ciekawy motyw. No, szczerze, no, nawet, nawet ciężko było się zorientować, o co tutaj chodzi. Ale dobra, mamy tutaj już kolejną rzecz, musimy jeszcze zniszczyć ten wózek oczywiście, czy ten w sumie pojemnik. Mamy już czwartą rzecz, o Jezu, jakie to dziwne, ale czwarta rzecz jest, także dobra. Czas na znalezienie tej ostatniej już puszki, na którym jest po prostu zestrzelenie czterech uli. Ale jeszcze zobaczmy szybko, co to za rzecz. Łoś, jest to łosiowy młotek. No nie powiedziałbym, że jest to łosiowy, no ale cóż. Dobra, więc ostatnia puszka. Dobra, więc ja do was, słuchajcie, ludzie, wracam. Zostało nam zdobycie tej ostatniej już puszki, którą jest, no cholera jasna, strzelanie do uli. Nie wiem, czy ich jest cztery czy pięć tych uli, już nie pamiętam. Dobra, widzę jeden już, więc ja w niego będę chciał trafić. O ile mi na to Tauriela pozwoli. Trafiony. Dobra. Czyli jeden ul zestrzelonych jest chyba pięć, nie zdążyłem przeczytać nawet. Czekamy, czekamy. Na razie uli nie ma, także spoko. Jest w miarę okej. No ale jednak chciałbym je bardzo zestrzelić, ponieważ nie mam zamiaru tego powtarzać. A powiem wam szczerze, żeby, żeby ten motyw, to już to w sumie zdobyłem tą puszkę, to jest olać to, że tak to powiem. No nie, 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 Tauriela! Trafiłaś. Powiem wam, że ten motyw, żeby to powtórzyć, to jest ciężki. Tauriela, traf. trzy na pięć. Jest ciężki, ponieważ ja musiałem tak jakby przechodzić no cały trzeci etap od początku. Zatem no wyobraźcie sobie, że to nie było dosyć przyjemne. Musiałem, no tak jak mówię, cały trzeci etap od początku przejść. Tauriela. Dankę, trafiłaś. No i dobra, i teraz znajdźmy ostatni ul. No, musimy na niego chwilę poczekać, niestety. Rozglądaj się, rozglądaj się, Byn. Bo nigdzie go nie widzę, no. Nie no, nie, nie mogę go pominąć, bo przecież nie widziałem go nawet, nie było mi na... O, widzicie, jest tutaj ul. I co jest? O, jest dziesiąta puszka, dobra. No i w sumie to chyba byłoby na tyle, ludziska. Zdobyliśmy wszystko już, co było w tej misji do zdobycia potrzebne. W sensie, żeby ją skończyć na sto procent, to nie było po prostu epickie. Więc dobra, no, zrobiliśmy sobie wszystko. To możemy już i tak pominąć. dziesięć puszek, cztery rzeczy i jeden schemat. Mamy wszystko, zapisz i wyjdź. No i w sumie beczki wyzwolone, misja na sto procent yy, oczywiście ukończona. Także co, no to, to pominiemy, zobaczymy, co nam się ułożyło z tych mini zestawów. W sumie nawet nie jestem pewien, co to jest. Co to jest? No to są, to są jakieś beczki, jakiś skład z beczkami, nie wiem. No ale w sumie mamy dziesięć tych puszek, wszystko jest ładnie, pięknie zdobyte.
No i dobra, kolejny mitrylowy klocek jeszcze za te puszki i to by było już w sumie chyba wszystko, co byśmy mogli zrobić sobie na tą misję. Także ja wam, słuchajcie, bardzo dziękuję za oglądanie. Yy, pamiętajcie, zajrzyjcie do opisu, jeśli się podobało, to oczywiście zostaw komentarz, zostaw ocenę, jeśli słyszysz mnie pierwszy raz, to zasubskrybuj. No i cóż, ja się z wami pożegnam, włączę sobie jeszcze karnawał w Śródziemiu, bo mi się to podoba. Yy, ja się z wami już pożegnam, także cóż, w następnym odcinku będziemy robić kolejną serię misję na sto procent. Ile mam w ogóle P O? sześćdziesiąt dziewięć przecinek dwa procent gry, już mamy coraz więcej, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, cześć, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. No cóż, no LEGO The Hobbit, ścieżkami Śródziemia, także dzięki za oglądanie, cześć, trzymajcie się i na razie.